Dzień dobry, witam wszystkie osoby. Rozpoczynamy czwarty odcinek programu Świat Gwiazd Wywiadów Czas. Dzisiaj moim gościem będzie pani Patrycja Volny. Poczekamy, aż pani Patrycja do nas dołączy. Widzę, że pani Patrycja już jest. Wyślę zaproszenie do transmisji.
Tak, dzień dobry, pani Patrycja już jest.
Dzień dobry. Jak czuje się pani w tym covidowym nastroju?
Jak, przepraszam?
Jak czuje się pani w tym covidowym nastroju?
O, na szczęście bezcovidowo na chwilę obecną, odpukać. No dobrze, no akurat szczęście w nieszczęściu jest takie, że się znajduje na wsi, więc no, można sobie po domu chodzić bez maseczki <laughs> przynajmniej i po ogrodzie, więc w porządku. A jak u pana?
Jak rozpoczęła się? U mnie bardzo dobrze.
Super, to się cieszę.
Jak rozpoczęła się ta pani przygoda z aktorstwem?
Zaczęła się od tego, że jako siedmiolatka dostałam od babci w prezencie książkę pod tytułem Płoszachrajka. I po prostu zapamiętałam cały utwór od deski do deski i nic mnie bardziej nie rajcowało niż monopolizowanie uwagi rodziców i gości, odgrywając wszystkie, no, cały ten poemat Brzechwy. No a potem zamarzyłam sobie, żeby zagrać Annę Kareninę jako siedmiolatka i no jeszcze się to marzenie nie spełniło, ale pracujemy nad tym. <laughs> Pracuję nad tym w każdym razie.
A jak trafiła pani do serialu Stulecie Winy?
<laughs> Casting i akurat tak fajnie się złożyło, że w tym sezonie reżyseruje moja przyjaciółka Klara Kochańska-Bajon. Studiowałyśmy równolegle w szkole filmowej, więc wiedziałyśmy, że ta współpraca będzie fajna, że się uda, że się dogadamy. No na pewno pomógł fakt, że urodziłam się w Niemczech, moja postać jest Niemką, repatriantką powojenną, więc tak przydało się otworzyć tę szufladę z tym niemieckim, który od dawna leżał troszeczkę w zapomnieniu.
Jest pani związana z Niemcami, z Polską, z Australią, z Paryżem. Czy lubi pani podróżować?
Bardzo lubię, wręcz powiedziałabym, że nie lubię nie podróżować, więc ten ostatni rok covidowy był no, pod tym względem dosyć trudny.
A jak wspomina pani swoją postać serialową Lottę?
Ja bardzo tej postaci broniłam, bo scenariuszowo mogła pójść w takim kierunku, że to będzie kolejna czarna postać w życiorysie Jaśka Winnego po Łucji. A tak naprawdę to jest taki wątek bardzo uniwersalny, jeśli chodzi o małżeństwa międzynarodowe. Ja mam taką teorię, że jednak małżeństwa nie tyle o różnych międzyrasowe, że tak powiem, ale i różnonarodowe, w takich związkach przeważnie jedna strona musi czegoś się nie tyle pozbyć, tylko coś stracić dla dobra związku, czy to jakąś część tożsamości, czy no, dosłownie dom straci, bo przeprowadzić się do kraju partnera, czy do innego kraju wspólnego. Tak zresztą było z moim byłym mężem. Też jakby mogłam empatyzować z tą postacią pod tym względem, że znalazła się w obcym kraju, zupełnie sama, bez tej swojej wioski. I w momencie, kiedy pojawiło się dziecko, nie ma większej prawdy niż to, że rzeczywiście wioska wychowuje dziecko. I też z perspektywy własnej doświadczenia wiem, że to dla tej postaci musiało być bardzo trudne, więc broniłam to, żeby pokazać, jak bardzo ponadczasowy, uniwersalny jest właśnie ten wątek. Więc tak no, wspominam to z takim właśnie sentymentem, że mogliśmy z Patrykiem Schwichtenbergiem zagrać taki wątek, który był bardzo subtelnie, wręcz koronkowo pisany i szyty. Można go interpretować na przeróżne sposoby.
A czy przed wejściem na plan przeczytała pani książkę?
Zaczęłam, a przecież to takie tomiszcze. I w pewnym momencie, przeczytam do pewnego momentu, żeby się też nie za bardzo sugerować, bo no niestety mam taką tendencję, że jeżeli znam postać książkową, no to wówczas jest troszeczkę trudniej, jeśli chodzi o elastyczność pracy i kombinowania, szukania innych rozwiązań aktorskich.
A czy język niemiecki ma pani we krwi, czy musiała pani się go specjalnie uczyć?
Nie musiałam się uczyć, bo na szczęście Lotta w serialu mówi po polsku. W początkowych odcinkach zależało nam z reżyserem i z reżyserką, żebyśmy troszeczkę ten akcent przemycili. No i z czasem on tak się troszeczkę wyplenił, no bo z latami, po latach pobytu w Polsce, no to Lotta troszeczkę ten akcent straciła, więc nie był coach, no bo ja po niemiecku nie mówię od już prawie 25, o Jezu, jaka stara jestem, 28 lat.
Więc tak, żeby sobie przypomnieć i żeby jednak to brzmiało wiarygodnie, i też trzeba brać pod uwagę, że no niemiecki, tak jak polski czy francuski, no nie jest jednolity, są różne regionalizmy i akcenty i tak dalej, żeby ustalić, jak Lotta mówi i z jakim zaciągiem, z jakim zaśpiewem i tak dalej.
A czy marzyła Pani kiedyś o tym, żeby zagrać w takim serialu w czasach PRL-u?
Z epoki PRL-u?
Tak.
Oj tak, no najbardziej no, nie mogę przeżyć faktu, że urodziłam się za późno i że nie grałam w 40-latku. Albo w alternatywach, no przecież to są takie perły, arcydzieła po prostu kinematografii polskiej. Bardzo, bardzo bym chciała, no, zwłaszcza, że teraz można sobie pozwolić na większą swobodę artystyczną, chociaż myślę, że to, że wówczas była cenzura, no jednak pomogło, dało więcej możliwości i aktorom, i scenarzystom, i reżyserowi Jerzemu Gruzie i Stanisławowi Barei, żeby kombinować. To musiała być niezwykła, niezwykła przygoda, świetna zabawa, praca nad takimi projektami.
A z którym aktorem na planie serialu Stulecie Winnych pracowało się Pani najlepiej? Dogadywała się Pani najlepiej?
No, najwięcej pracowaliśmy z Patrykiem oczywiście Schwichtenbergiem i no, pokochałam go miłością szczerą. Jest to cudowny, bardzo ciepły, bardzo mądry, inteligentny człowiek. Zresztą zaczęłam na niego wołać żonku i tak będę już chyba do końca. Z Arkiem, czyli serialowym Władkiem, spotkałam się już wcześniej z Janiczkiem, żeby było jasne. Spotkałam się już wcześniej na próbach w teatrze i no, z nim nie da się pracować, bo cały czas żartuje i nie można się skupić, nie można po prostu być poważnym <laughs> przy nim. Jest to cudowny człowiek. I cóż, poza tym też miałam przyjemność z panem Piotrkiem Roguckim, to też jest po prostu cudo malinowe, ma się ochotę go całować cały czas. Nie, no cała ekipa jest niezwykle, niezwykle zgrana i profesjonalna i widać, że się czują wszyscy dobrze w swoim towarzystwie i że ta robota im sprawia przyjemność i to jest najważniejsze.
Jest Pani również piosenkarką, a który zawód wykonuje Pani chętniej? Aktorstwo czy piosenkarstwo?
Żeby było jasne, nie jestem piosenkarką, nie piszę piosenek, nie znam się na muzyce niestety. Wokalistką też jestem średnią. Ja jestem aktorką, więc dobrze udaję, że umiem śpiewać, ale nie umiem.
W związku z tym nie, ja raczej się czuję aktorką, zwłaszcza że śpiew i w ogóle występowanie na scenie z recitalem, czy w ogóle z utworem muzycznym strasznie mnie stresuje, gdyż głos jest takim narzędziem, które jest czymś, co bardzo nas obnaża. I to trzeba mieć pewne cechy charakteru, czy tam pewną odporność, żeby tę tremę połknąć. Tak jak się stoi na scenie i wykonuje utwór twarzą w twarz z widownią, dla widowni.
A jak wspomina pani swoją rolę w serialu Ojciec Mateusz? Zagrała tam pani wokalistkę Elizę Meyer.
No to też była super, super praca i bardzo profesjonalna ekipa. No, dla mnie to było no, jeszcze dodatkowa radość, że to była pierwszy angaż po COVID-zie, po lockdownie, więc ja po prostu tam leciałam jak na skrzydłach i to był też pierwszy dzień zdjęciowy po lockdownie właśnie, więc wszyscy jeszcze się troszeczkę odnajdywaliśmy w tej nowej rzeczywistości covidowej. No, na przykład charakteryzacja w rękawiczkach i w maseczkach i tak dalej, to jednak no, zmieniło rytm i sposób pracy na planie.
A czy oprócz aktorstwa ma pani jakieś inne zainteresowania?
No, mnóstwo. Tylko no, ja rzadko znajduję czas, żeby się im wszystkim poświęcić. Ostatnio bardziej tak w sztukę plastyczną, lubię sobie pomalować, lubię sobie podłubać. Teraz się zainteresowałam tą linorytem, więc zamówiłam sobie na Amazonie taki kit, taki zestaw i będę robić linodruk. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kuchnią się bardzo interesuję. No teraz mam okazję, żeby gotować dla paru osób. Jak mieszkam w Polsce, to jestem sama. A dla siebie samej to żadna frajda, więc no, wszystkiego po trochę lubię dotknąć, bo to też jest trochę częścią mojego zawodu, że trzeba być ciekawym i próbować różnych rzeczy, żeby potem takie różne smaczki w pracy wykorzystywać.
Mieszka pani też we Francji. Co urzekło panią w tym kraju?
Na razie urzeka mnie to, że to jest moje dziecko, ale no, Francja, Boże, to trudno też powiedzieć, co by mnie urzekło, bo trzeba by specyficznie mówić o danym miejscu. No, Paryż jest Paryżem, więc jest przepięknym miastem, bardzo wielokulturowym, ma też swoje ciemne strony, więc jest bardzo taki plastyczny i wieloznaczny, kolorowy.
No a oczywiście południe Francji to już jest też zupełnie co innego. Tam jest zapach drzew, gajów oliwnych i lawendy i taka no, trochę wakacyjna aura. A tutaj w Alzacji no to są poniemieckie tereny. Więc tutaj troszeczkę jest taka, pokutuje troszkę taka, pokutuje to złe słowo, jest troszeczkę taka szwajcarsko-niemiecka mentalność, trochę jak Śląsk, taki francuski Śląsk. Więc i za to miejsce bardzo, bardzo lubię. No i przede wszystkim no, pejzaże i kultura jedzenia, kultura wychowywania dzieci. Jest bardzo, bardzo dużo pozytywów. W każdym miejscu można znaleźć bardzo dużo pozytywów.
A jakie są Pani marzenia związane z aktorstwem?
Zaraz panu odpowiem, bo tutaj Przonik pyta, co to był za placek z ryżu, którego zdjęcie wrzuciłam. Aha, proszę pani, to się nazywa tahdik, to jest irański? Tak, to jest irańskie danie i to jest takie ciasto z ryżu, z jogurtem i z szafranem. Napiszę potem. Proszę, jeszcze raz pytanie.
Jakie są Pani marzenia związane z aktorstwem?
Tych marzeń staram się nie mieć, bo już się dość Bóg naśmiał. Już nie chcę go za bardzo rozśmieszać. Generalnie życzenie, marzenie mam jedno, żeby to moje szczęście, które mnie spotkało, żeby szło dalej w tym sensie, że mogę pracować nad mądrymi projektami. To są fajne role, fajni reżyserzy, naprawdę super ekipy. I no, chciałabym, żeby po prostu to dalej trwało. No, tak jak każdy zawód, są niektórzy wykonują ten zawód dla pieniędzy, niektórzy dla sławy, niektórzy dla satysfakcji, niektórzy dla czegoś innego. Ja wykonuję ten zawód, ponieważ ten zawód kocham. I jeżeli mi się udaje dzięki niemu włożyć coś do garnka, to super. Ale nie jest to jakby pierwszy priorytet, więc marzę o tym, żebym dalej mogła ten zawód wykonywać na swoich warunkach.
A jak wspomina Pani swoją rolę w Pokocie?
O Boże, no wspominam, jaka byłam przerażona, bo to był mój debiut i jeszcze Agnieszka Holland przecież reżyserowała. Jeśli chodzi o wzrost, jest niewielka, ale jeśli chodzi o siłę przebicia i charakter, to po prostu potrafi człowieka położyć jednym zdaniem albo jednym spojrzeniem. No pamiętam, że byłam bardzo zdenerwowana i przejęta pracą nad tym filmem. Na szczęście ekipa, która pracowała, była już ze sobą zaznajomiona, zgrana, więc mnie tak przytulili trochę i bardzo pomagali i też doceniali to, że no, dawałam z siebie wszystko i no, naprawdę zależało mi na tym, żeby Żeby nie przedobrzyć, żeby było tak jak, no, tak jak Agnieszka i Olga Tokarczuk oczywiście, jak one sobie tę postać wyobrażały.
A czy przed dostaniem tej książki rozważała Pani karierę aktorską?
Przepraszam, jeszcze raz?
Czy przed dostaniem tej książki rozważała Pani karierę aktorską?
Nie, chciałam być albo weterynarzem, albo policjantem na koniu.
A jeszcze nie wiemy, jak potoczą się do końca losy Lotty, ale czy chciała by Pani zagrać w czwartym sezonie Stulecia Winnych, który jest planowany?
No, z dziką chęcią. Bardzo bym chciała. Zobaczymy, czy scenarzyści będą chętni, żeby Lottę ściągnąć z powrotem.
A czy poznała się Pani prywatnie z Albeną Grabowską?
Tak, wpadła do nas na plan. Zresztą kiedy kręciliśmy scenę porodu Lotty, bo pani Albena jest z zawodu lekarzem, zresztą pierwszym, o Boże, jak to się nazywa? Epileptologiem, doktorem epileptologii w Polsce. To jest bardzo, bardzo ciekawe, więc przyszła, żeby też konsultować, żeby mi wytłumaczyć, jak rodzić dziecko, <laughs> jak udawać, że rodzę dziecko. Mam to już za sobą, więc na szczęście tej rady nie potrzebowałam, ale tak, poznałam i jest bardzo fajną, bardzo cudowną, ciepłą osobą.
A chętniej występuje Pani w teatrze, czy jednak na szklanym ekranie?
Proszę, jeszcze raz?
Chętniej występuje Pani w teatrze, czy na szklanym ekranie?
No na razie nie miałam przyjemności po szkole stanąć na deskach. Zaczęliśmy przed lockdownem próby do spektaklu w teatrze Relax, scena Relax w Warszawie. No niestety na razie jest to w zawieszeniu. Na pewno bardzo za tymi deskami tęsknię. No to jest coś jednak, to jest ten nasz dom aktorski, że tak powiem. I też nie ma co porównywać. Ja bardzo sobie cenię w aktorstwie filmowym to, że nie można, że kamera widzi wszystko. Na scenie można pewne niedociągnięcia może zamaskować, bo jest jednak ta odległość. Ale jeśli chodzi o kamerę, no to już jest znacznie trudniej, więc to jest zupełnie inny styl pracy.
Kilka osób pytało mnie na czacie prywatnym, ile nagrywaliście tę scenę porodu.
Jeśli mnie pamięć nie myli, to według planu mieliśmy na tę scenę chyba 2 godziny, ale chyba nie trwało to tak długo. Znaczy długo, 2 godziny to krótko jak na poród.
A gdzie znajduje się plan serialu Stulecie Winnych?
W Brwinowie, a jeszcze byliśmy w Radomiu, w Muzeum Wsi Radomskiej i jeszcze, a w Warszawie kręciliśmy na Starówce. No i na hali oczywiście w wytwórni. I jeszcze chyba gdzieś jechali, już ja w tych zdjęciach nie brałam udziału. Na ogół plany się, no, podróżujące plany.
A woli Pani występować w australijskich czy polskich spektaklach czy filmach?
Na razie mnie jeszcze do Australii nie wzywają, czekam. Więc na razie wolę w polskich, bo tylko to mi oferują <laughs> na chwilę obecną.
A czy przyjmuje Pani chętnie zaproszenia do jednego odcinka jakiegoś serialu?
Tak, tak, jeśli jest fajna rola, jeśli jest fajny scenariusz, to tak, nie jestem absolutnie. <laughs> Gdzie mnie chcą, tam lecę.
A na jaki plan chciałaby Pani jeszcze powrócić?
Powrócić?
Tak.
No, niestety no nie zapowiada się, żeby to się stało, aczkolwiek wszyscy trzymajmy kciuki. Bardzo by było fajnie, gdyby się jednak pojawił drugi sezon serialu 1983 na Netflixie. No tylko że no niestety pierwszy sezon miał premierę bodaj pod koniec 2017 roku, jeśli mnie pamięć nie myli, no i od tamtej pory cisza, a to była rola, którą ubóstwiałam i strasznie wielki miałam fan z tą rolą. No i też ten serial jest niesamowity, jest świetnie napisany, świetnie grany, świetnie realizowany i szkoda, że jednak ten drugi sezon na razie nie powstaje.
A czy jest Pani po szkole aktorskiej?
Tak, jestem po Łódzkiej Szkole Filmowej.
I jak Pani wspomina ten czas?
No, szkoła filmowa to jest, szczególnie polska, to jest specyficzny kawałek chleba. To są studia bardzo wymagające psychicznie i fizycznie. Więc wspominam tak trochę dwojako, że tak powiem. No, jest takie rozdwojenie, że z jednej strony wspominam cudowne, cudowne chwile, cudownych pedagogów, z którymi się poznałam, z którymi się spotkałam, którzy dali mi wiele wiedzy, dużo wiedzy, z której dalej korzystam. A z drugiej strony jest troszeczkę tak słodko-gorzko, no bo jednak zdarzały się tam sytuacje, które nie powinny były się zdarzać. Jest to też specyficzne środowisko, trudne warunki pracy, długie godziny, więc no, tę część jednak trzeba było, z tą częścią jakoś trzeba było się pogodzić i przetrawić i ją odstawić.
A czy castingi do Stulecia Winnych są ogłaszane tak powszechnie, czy jednak taką pocztą pantoflową?
To zależy do jakiej postaci. To zależy do jakiej postaci i chyba też zależy od tego, kto reżyseruje te dane odcinki oraz kto jest reżyserem castingu dla danego sezonu.
A czy nauczyła się Pani czegoś od Agnieszki Holland?
Było <laughs> mnóstwa, mnóstwa rzeczy. Przede wszystkim Agnieszka ma niezwykłą umiejętność takiego skanowania ludzi. Ma ona taki rentgen w oczach. I rzeczywiście nauczyła. Bardzo, bardzo mi imponowała taką swoją wrażliwością i empatią i patrzenia nie, jakby to powiedzieć, nie jednowątkowo, nie jednotorowo na wątek w scenariuszu czy na postać. Więc na pewno to jest jedno z tych wielu bogactw, którymi Agnieszka, które dostałam od Agnieszki. O.
Wiele osób pytało o to, co robi Pani, że ma Pani tak świetną figurę.
To jest takie podchwytliwe pytanie, bo nie ukrywałam się nigdy z tym, że mam zaburzenie odżywiania, więc wolałabym na to pytanie <laughs> nie odpowiadać, co ja robię, że mam taką świetną figurę, bo raczej bym tego nikomu nie poleciła.
Dobrze. I ostatnie pytanie. Jakie rady dałaby Pani młodym osobom, które chcą wykonywać zawód aktora w przyszłości?
Czytać. Czytać, oglądać obrazy i oglądać filmy przeróżne, nie tylko dramaty czy tam oscarowe filmy, wszystko. Wszystko oglądać. No, w miarach rozsądku niektóre rzeczy, które się ostatnio na Netflixie pojawiły, to raczej bym nie polecała, ale oglądać i patrzeć na ludzi. Patrzeć na ludzi i starać się zadawać też pytania, bo bardzo łatwo jest kogoś ocenić na dzień dobry. Więc jak kogoś poznajemy i łapiemy się na tym, że błyskawicznie oceniamy, to może nie od razu, ale później tak sobie taki wziąć krok w tył, spojrzeć i a co jeśli, a co jeżeli to, co ja myślę, nie jest prawdą, a rzeczywistość jest taka. To jest takie ćwiczenie empatii. No i co jeszcze? Na pewno poleciłabym no właśnie to, żeby czytać, żeby i też dbać o taką higienę fizyczną, żeby być sprawnym i się nie poddawać, bo to jest ciężki kawałek chleba, jest pod górkę, jest duża konkurencja. Nie, ale nie ma takiego drugiego aktora czy aktorki jak ja, jak pan na przykład, czy nie ma takich dwóch. Więc to trzeba pamiętać, że nikt tego nie zagra jak ty. Bo
A Woli pani film czy serial, jakby miała pani wybrać?
Jakbym musiała wybrać?
Tak.
Aj, to naprawdę zależy. To zależy od scenariusza, ale chyba jednak film. Chyba jednak film. Bo ja jestem taka niecierpliwa i konkretna osoba, więc ja lubię, jak jest coś skondensowane. <laughs> No, jak jest krótko i dołem.
Dziękuję pani bardzo za ten wywiad. Życzę dużo zdrowia i samych sukcesów w dalszej pracy.
Dziękuję również. Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Do widzenia, cześć.